Dzień 39. Tamten, Józef Egipski, gromadził zapasy zboża nie dla siebie, lecz dla całego narodu. Ten, Józef z Nazaretu, otrzymał z nieba chleb żywy, aby go zachować tak dla siebie, jak i dla całego świata. Święty Bernard z Clairvaux.
Życie Józefa Egipskiego do świętego Józefa, męża Maryi, porównywało kilku świętych. Święty Bazyli Wielki, święty Bernard z Clairvaux, papież Pius XII i inni. Ich życie było bliźniaczo podobne. Zresztą Józef Egipski, zarządca Egiptu, był w tym miejscu, do którego później przywędrował święty Józef, też do Egiptu. Historia Józefa Egipskiego jest bardzo rozległa. Księga Rodzaju wspomina o nim, jego historię przez 20 kolejnych rozdziałów. Nie sposób tu w 5 minutach to ująć, ale pięknie opowiada o tym Psalm 105, który zacytuję od wiersza 16. Potem przywołał głód na ziemię i odebrał cały zapas chleba. Wysłał przed nimi człowieka, Józefa, sprzedanego jako niewolnika. Kajdanami ścisnęli jego nogi, w żelazo zakuli jego szyję, aż się spełniła jego przepowiednia i słowo Pańskie dało mu świadectwo. Posłał król, aby go uwolnić, i władca ludów, aby go wyzwolić. Ustanowił go panem nad swoim domem i władcą nad całą swoją posiadłością, by po swojej myśli pouczał jego dostojników, a jego starszyznę uczył mądrości. Wówczas Izrael wkroczył do Egiptu, Jakub był gościem w kraju Chama. Bóg wynalazł taką drogę Józefowi Egipskiemu, nie żeby wywyższyć go ponad braci, którzy go sprzedali, ale żeby Józef Egipski uratował swoich braci od śmierci głodu. Kiedy nastał głód w Egipcie, ludzie chodzili do faraona: daj nam jeść. Wtedy faraon wskazuje na Józefa: idźcie do Józefa, co wam powie, to czyńcie. I te słowa idźcie do Józefa brzmią do dziś, a może szczególnie dziś, gdyż żyjemy w wielkim głodzie.
Może tu w Europie niekoniecznie chleba, ale przede wszystkim głodzie miłości. Świat jest głodny miłości. Z jednej strony wojny, obmowy, niezrozumienie, nienawiść, podzielone ojczyzny, czyli brak miłości. Z drugiej strony pożądliwość, namiętność, czyli źle przyjęta miłość. I tu, i tu brak prawdziwej miłości. Jesteśmy głodni przede wszystkim miłości. Więc Bóg mówi poprzez słowa Faraona: idźcie do Józefa. Może ktoś się zgorszy, jak to Bóg mówi przez Faraona? Bóg mówi nawet przez Faraona. Idźcie do Józefa. To są prorocze słowa. Bo tam, gdzie jest Józef, tam jest Chrystus. A tam, gdzie jest Chrystus, tam jest życie i jest żywność, jest ziarno Słowa Bożego. Święty Jan Chryzostom pisze, że Kościół jest jak matka, która własną piersią karmi swoje dzieci. Jedną pierś to jest Słowo Boże, to jest prawdziwy pokarm, a drugą pierś to jest ciało i krew Chrystusa. A tradycja Kościoła przedstawia Jezusa Chrystusa jako pelikana, który własną krwią karmi swoje pisklęta. Ponieważ pelikan tak często robi, że rozdziubuje swoje własne ciało, żeby swoją krwią pożywić swoje pisklęta. Tam, gdzie jest Józef, tam jest Jezus. Tam nikt nie odchodzi głodny. Dlatego święty Józef jest patronem Kościoła, więc możemy iść do Józefa, bo on zawsze pokazuje na Chrystusa, bo Chrystus zawsze jest przy tym wielkim patronie.